Chcecie przyjechać do Izraela i zastanawiacie się, jaka jest aktualna sytuacja na Bliskim Wschodzie? Pozwólcie, że przedstawię Wam ją w pigułce. Tak, w Iranie trwają protesty, a społeczeństwo coraz wyraźniej dąży do obalenia reżimu ajatollahów. Jednak, jak podkreślają eksperci, taki proces wymaga czasu. Historia pokazuje, że wielkie zmiany, jak choćby upadek komunizmu, nie następują z dnia na dzień. Do tego potrzebna jest gotowość społeczeństwa, ale też pęknięcia wewnątrz systemu. Same demonstracje nie wystarczą. Dopóki ludzie będący częścią reżimu nie wystąpią przeciwko niemu, realna zmiana jest mało prawdopodobna. I to rozumieją zarówno Irańczycy, jak i Izrael oraz Stany Zjednoczone. Dlatego na razie nie należy spodziewać się bezpośredniej interwencji z zewnątrz. Taki ruch mógłby nastąpić dopiero wtedy, gdy wszystko będzie gotowe do przewrotu od środka. Na ten moment obserwujemy sytuację i zachowujemy spokój. Znacznie większym zagrożeniem jest obecnie to, co dzieje się w Syrii. Mohammad al-Julani, były lider ISIS, przejął władzę po obaleniu reżimu Asada. Choć dziś pokazuje się w garniturze i bywa na zachodnich salonach, jego ideologia się nie zmieniła. Jego celem jest stworzenie sunnickiego, radykalnego państwa, eliminując po drodze mniejszości etniczne i religijne. Najpierw ofiarą padli Alawici, potem Jazydzi i Druzowie, a teraz Kurdowie. Al-Julaniemu pomagają Turcja i Rosja, a wojska tureckie aktywnie wspierają działania przeciwko Kurdom. W odpowiedzi Kurdowie z Iraku, Turcji i Libanu ruszają z pomocą swoim rodakom w Syrii. Podobnie jak wcześniej Druzowie z Izraela i Libanu wspierali Druzów syryjskich. Nie można też zapominać o Hezbollahu w Libanie, który wciąż odmawia rozbrojenia. Premier Libanu oficjalnie przyznaje, że jeśli Hezbollah nie odda broni, Izrael będzie miał prawo kontynuować ataki na cele Hezbollahu. Tak zwana oś oporu nie chce się poddać, mimo że coraz wyraźniej widać jej słabość. Ludzie mają dość, chcą wolności. Reżimy wiedzą, że ich dni są policzone, dlatego chwytają się wszystkiego, by utrzymać się na powierzchni. Co z tego wyniknie? Tego jeszcze nie wiemy. Eksperci są zgodni. Atak na Iran to raczej kwestia czasu, ale na razie nie ma sensu panikować. Życie w Izraelu toczy się normalnie. Jednym okiem patrzymy na Iran, drugim na Syrię. W moich filmikach na kanale pokazuję, dlaczego mimo wszystko warto odwiedzić Izrael. Zapraszam do oglądania. Jeśli chcecie być na bieżąco z informacjami z regionu, polecam mój kanał na Telegramie. Link w komentarzu. A po więcej ciekawostek z Izraela subskrybujcie kanał. Stay tuned.